Hmm. Kurczaka? Gryzaka? Pluszaka? A może żarełko? Sama nie wiem. I jeśli Wy też stoicie przed dylematem, co kupić psu pod choinkę, to zapraszam na ten odcinek, bo powiem o sześciu najfajniejszych pomysłach na prezent. Cześć piesełki i człowieki, z tej strony Patrycja ze Szkoły dla Psów Projekt Pies. Dzisiaj postanowiłam Wam opowiedzieć o najbardziej czaderskich, moim i Snickersa zdaniem, prezentach pod choinkę dla psiaka. I od razu uprzedzam, to nie będą takie prezenty typu to są najpiękniejsze szelki dla psa, więc mu je kupię, a psu zakładamy i on mówi, człowiek, o co ci chodzi? Ja w ogóle nie wiem, czy te szelki są fajne, czy są niefajne i co ja z tego mam. Ani to nie będą prezenty typu, jak wiecie, czasami mąż żonie kupuje, kochanie, kupiłem ci wspaniałe żelazko, teraz możesz mi prasować koszulę. Nie, nie, nie. To mają być takie prezenty, które sprawią waszemu psu frajdę i z których naprawdę będzie się cieszył i żeby robił tak, jak Snickers czasami robi, że jak na niego prezent pod choinką czeka, to wiecie, zanim przychodzi do rozdania prezentów, to on już ten <laughs> prezent wytarguje spod tej choinki, bo go albo tam wyniuchał, albo już wcześniej go dostrzegł. Takie to będą prezenty. Lecimy. Numer jeden to jest miś w rozmiarze X X X X L. No i <laughs> oczywiście ten rozmiar powinien być dobrany pod psiaka, bo wiecie, dla chihuahuki to będzie trochę inny X X X L niż na przykład właśnie dla labradora. Ale z doświadczenia wiem, że na przykład Snickers uwielbia takie misie, bo teraz tak, ten miś może zastąpić mu troszeczkę legowisko i on lubi na nim spać. To może być miś, którego wszędzie ze sobą zabieram. To może być miś, którym się bawię bardzo długo, do którego się przytulam, albo bardzo długo go rozszarpuję. I w przypadku takich piesków, które lubią maskotki, to naprawdę bardzo się sprawdza. Dwa to naturalny, taki ekskluzywny gryzak dla psa. Gryzak po części jadalny, ponieważ ja tutaj mam na myśli dwa konkretne gryzaki, czyli ser himalajski i taką bulwę korzeniową Torga. I teraz dlaczego one są świetne? Bo przede wszystkim są naturalne, starczają psu na bardzo, bardzo długo i pies może sobie je gryźć i jednocześnie czyścić ząbki. Są takie, wiecie, w dziwnej strukturze, niekoniecznie do zjedzenia i połknięcia od razu i to powoduje, że psy są często tymi gryzakami zafascynowane i naprawdę sporo czasu spędzają nad tym, żeby właśnie się do nich dobrać i trochę sobie je tam pociumkać. Więc Sprawdźcie. Kolejny pomysł to wszelkiego rodzaju gry logiczne. I tutaj macie do wyboru takie spektrum, ponieważ jeżeli macie pieska, który dopiero zaczyna, to możecie wybrać grę z łatwym stopniem trudności. Jeśli macie takiego psa, który lubi kombinować, no to wybieracie trudniejszą grę, bo te wszystkie gry są również takie uszeregowane właśnie ze względu na to, jak łatwo albo jak trudno pies może dostać się do jedzenia. Chodzi o to, że to są różnego rodzaju plansze, albo takie wieżyczki, albo jakieś pojemniki, do których pies właśnie musi albo wcisnąć nos, albo nacisnąć łapą, albo coś gdzieś przesunąć, albo złapać w pysk i pociągnąć i dopiero wtedy otwierają się, nazwijmy to zagadki, pułapki i tam na niego czeka pyszne jedzonko. Jest to świetny sposób na to, żeby psu na przykład wydłużyć czas posiłku, albo po prostu pokazać, że może się pobawić sam ze sobą w świetny dla niego sposób i jeszcze angażujący po pierwsze nosek, a po drugie co? Logiczne myślenie i stawiamy przed psem taką zabawkę, która powoduje, że ty musisz chłopaku albo dziewczynko rozwiązać jakiś problem. No i czego chcieć, chcieć więcej niż to, żeby pies trochę pomyślał, zastanowił się i miał frajdę, że jestem takim mądrym pieskiem, bo mi się udało dostać do jedzenia. I jak już jesteśmy przy węszeniu, to kolejnym pomysłem, pomyślicie, banał, bo mata węchowa, no więc nie, bo ja mam na myśli, nawet bym powiedziała taki koc węchowy, to znaczy ogromną matę, która ma w sobie różnego rodzaju schowki, kieszonki, kule, zakładki i pies może chodzić po tym kocyku i odkrywać, gdzie te smaczki są schowane, jak to działa, w którą kieszonkę zaglądnąć, bo te kieszonki różnie działają, czyli poniekąd jest to połączenie trochę tych gier logicznych, a z drugiej strony połączenie właśnie maty węchowej, które zapewne wielu z Was zna. A jeżeli nie znacie takiej podstawowej opcji dotyczącej maty węchowej, to zapraszam do naszego filmu, w którym opowiadam, jak po prostu samodzielnie zrobić taką matę węchową dla psa. Numer pięć. To są zabawki do napełniania jedzenia od firmy Kong. I specjalnie tu mówię o tej firmie, ponieważ po pierwsze, zabawki są bardzo pomysłowe, są przemyślane tak, żeby pasowały zarówno małym, dużym, jak i średnim pieskom. W dodatku są bardzo dobrej jakości. Nie musicie się obawiać, że pies odgryzie jakiś element tej zabawki i go po prostu połknie. A jeśli chodzi o rodzaj tych zabawek, no to Wybierzcie taką, którą uznacie, że Wasz pies polubi. Podpowiadam, że wybór jest ogromny i nie tylko jeśli chodzi o rodzaj, ale też jeśli chodzi o wielkość, a ja to bardzo, bardzo lubię, szanuję i cenię, jeśli chodzi o producentów zabawek, że myślą o wszystkich psiakach, a nie tylko, wiecie, średni rozmiar i lecimy dalej. Malutkie, średnie, duże, nie ma znaczenia. Na pewno znajdziecie coś ulubionego dla Waszego psiaka. A teraz sześć. Numer sześć dla piesków być może dystyngowanych, wymagających, ekskluzywnych, bo mam na myśli super wypasione legowisko. Takie legowisko, że jak na nie spojrzycie, to będziecie zazdrościć swojemu własnemu psu, że on ma takie wypas łóżeczko. To znaczy albo piękną budkę, w której pies się może schować, albo taką wielką poduchę, która jest, wiecie, takiej na przykład głębokości, takiej wysokości, albo takie kojce, które są takie puszyste, takie wręcz wyglądają jak mięciutkie gniazdo ptaka i jak pies do niego wchodzi, to po prostu się aż tak zapadają i jest im tam tak wygodnie. Albo takie legowisko, które jest taką elegancką, wręcz bym powiedziała, kanapą, na jakimś podwyższeniu, że może po schodkach pies tam będzie wchodził i jak mamy do czynienia z małym pieskiem, to to na przykład on Was będzie widział, wiecie, z Waszego poziomu, a nie gdzieś tam z podłogi. Pomyślcie, co Wasz pies lubi, w jakim legowisku mu jest wygodnie, a jeszcze jak uzupełnicie to legowisko na przykład o piękny kocyk, mięciutką poduszkę, no to już w ogóle odpoczywać w takim legowisku, no ja bardzo proszę. I od razu podpowiadam, że warto pomyśleć o tym, żeby to legowisko było takie, wiecie, trochę większe, że jak już będziecie bardzo psu zazdrościć, to może się z Wami podzieli, może tam wpuści, chociaż główką tak przyłoży, żeby sprawdzić, jak tam mięciutko. Obiecałam Wam sześć pomysłów, ale mi się jeszcze jeden przypomniał. No to co tak będę go trzymać dla siebie? Gratis dostaniecie, gratis, siódemeczka gratis, proszę bardzo. To jest patent dla takich piesków, które uwielbiają piłki i ubolewają nad tym, że w zimie i na jesień szybciutko się robi ciemno. Świecąca piłka dla psa. To jest taka piłka, która nie dość, że jest taka dość elastyczna i gumowa, więc ona się fajnie odbija, ona świeci, błyszczy się, albo jeszcze nawet wydaje dźwięki i dzięki temu, nawet jak jest już taka szarówka, nawet jak jest ciemno, to po pierwsze, nie zgubicie ulubionej zabawki swojego psiaka, bo ją zawsze znajdziecie, jak Wam będzie świecić w trawie. A po drugie, psu sprawia dużo więcej frajdy, jeżeli może pędzić za czymś, co piszczy, świeci, odbija się i tak wiecie, ucieka w takich nieregularnych kształtach. Także podziękujecie mi później, jak tylko zrobicie sobie tam zakupy i pies Wasz powie: kurczę człowiek, ty jesteś jednak najlepszy na świecie.
Tyle ode mnie, jeśli chodzi o szybkie, łatwe i czadowe pomysły na prezent pod choinkę dla psiaka. W tajemnicy Wam powiem, że Snickers dostanie numer jeden. Tylko ciii, nie mówcie mu, bo to będzie niespodzianka. I przy okazji dajcie nam znać w komentarzach, co wybraliście dla swoich psiaków. No i koniecznie kliknijcie sobie dzwoneczek, żeby Wam przypomniał o kolejnym naszym filmie, ponieważ będę opowiadać o tym, jak pies patrzy na święta swoimi własnymi oczami i jak to zrobić, żeby te święta były dla niego równie miłe, przyjemne i radosne, jak dla nas. Smell you later. A, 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 no i przecież najważniejsze, żebyście wiedzieli, gdzie te prezenty kupić, to linki w opisie pod filmem. A co do ho... A co do ho? A co do ho? Mogę powiedzieć połknie i dalej?
Ho, ho, ho.
Ho, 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 Merry Christmas. To zapraszam na ten odcinek, bo powiem...
Wildziaka. Na psiaka.
Dobra, teraz masz, oddaję, proszę, proszę, ale kury nie dostaniesz.